Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Jade Empire. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. Zanim pójdziemy w tamtą stronę, gdzie jest cel głównego wątku, sprawdźmy to, co mówił szczur o miejscu za murem, tak? Czy tam, no w każdym razie trzeba użyć, miejscu, gdzie trzeba użyć smoczego prochu. Czyli tutaj. No to zaczniemy. Bateria ognia! A, jeszcze trzeba, muszę zainstalować proch, dobra. To jeszcze raz. Bateria ognia! Bateria ognia, mówię! O, to 3 razy sztuka, jak to mówią. Dobra, weźmy sobie... Trochę ja bym dodał do tego ducha. Mimo wszystko, bo nam się przydadzą... Przydadzą się nam bardzo punkty magii później też. Teraz tak. Czy do złodzieja ducha, w sumie złodziej ducha by było dobrą rzeczą się tego nauczyć. Bo zwłaszcza, że będzie bardzo ciężka walka nas czekała w dzisiejszym odcinku. Za chwilę, więc... Znaczy może nie tak za chwilę, ale będzie nas czekała bardzo ciężka walka. Chociaż z drugiej strony tutaj zadawanych obrażeń nie. Przyrostu szybkości też kurde niespecjalnie. Dobra, wiecie co? Nie. Ten złodziej ducha się nam bardziej przyda, bo on bardziej jest tutaj wydłużenie czasu działania. Przyrost szybkości. Tak. I przy zadawanych obrażeń też... Dobra, to potem porozwijamy chyba ten kijaszek nasz. Dobra. Ale teraz udajmy się tutaj. O kurde. Duchy się pojawiły. Znaczy, w sumie nie dziwota, bo to całe to miejsce jest nawiedzone, ale... Ale że duchy skazańca? Dlaczego duchy skazańca?
No. Dobra. Weźmy sobie z tego nagrobka. Co? Miękki płatek ciało, urok, umysł. Aha, czyli po prostu tam do uroku jeszcze dodaję. Może później. Sprawdźmy jeszcze tutaj. No spokojnie. Pułapki to akurat tych, że pułapki nie stanowią jakiegoś większego zagrożenia, co najwyżej wysysają nam skupienie, gdy się przed nimi bronimy. Znaczy ich unikamy, a tak poza tym to niespecjalnie.
Ours. Mine. All mine. Alive. Dead. No matter. All mine. You? What are you doing here? The quarry is ours. It was ours when we lived, and it's ours when we're dead.
Kim jesteś?
I'm Yushi. Stabber Yushi. Everyone was afraid of me when we were alive. Toughest convict on the chain gang. Then the water came. Everyone ran. No one came to help the prisoners, except the turnkey. But I know he only came to laugh at us. So Turnkey had to die. The water kept rising and rising, and then we died. But the quarry is still ours, even when we're dead. And now you'll join us.
Mhm. Więc musimy z nim zawalczyć. No dobra. Ten nożownika gościu, to ty kurde walczysz kijakiem. No nam się akurat wytworzyło. Ha, oczywiście niewrażliwy jest ten. Okej, pokażę wam może, jak działa wyssanie ducha. O właśnie, w ten sposób. Zresztą widzieliście już chyba go, nie? Jak to...
I am perfection!
Można też ataku obszarowego spróbować. Dzięki czemu wszystkie postacie, kurde, będą wokoło nas nam dać swoją energię duchową. To jest bardzo fajna metoda, jeśli chodzi o właśnie walkę ze słabszymi grupami wrogów.
You can't. I have been here.
Dobra, mamy to. I teraz tak, ja za pierwszym razem grając tą grę nie wiedziałem, że w ogóle to jest jakieś przejście. Dopiero za drugim albo trzecim razem ogarnąłem, że tu można przejść. Szczególnie, że gra nas w żaden sposób nie informuje, że to jest przejście. Nie ma żadnej strzałki i tym podobne. Strzałki na mapie oczywiście. Takie jak ta tutaj, nie? Ta niebieska. O właśnie. Dobra, zapiszmy, bo tu są dosyć... Znaczy tu będzie dosyć taka walka ciężka, która może być dosyć... O właśnie, też autosave'a trzeba będzie skasować niedługo. To skasujmy sobie autosave'a i jedziemy dalej. Grupę skazańców mamy. O! O, szlak! Przydusił mnie. Przymroził mnie w sensie. A ich jest dwóch!
This is your downfall.
Dobrze powiedziane. To twój upadek. Okej, jedziemy dalej. W głąb jaskiń. Kamieniołomów. Czy to są kamieniołomy? Nie powiedział, że to są kamieniołomy. Bardziej jaskinie jakiegoś rodzaju, ale...
There is much suffering in this quarry, so many lives lost.
Zróbmy sobie zapis własny. Tutaj.
W stalagmitach było srebro. Ciekawe. Dużo kości, dużo wszystkiego. Okej, teraz to będzie bardzo, bardzo... Znaczy może nie jedna z cięższych walk w grze, ale jak na tym etapie gry bardzo ciężka walka. Więc... Aha. Czy się autosave nam zrobi? Wykasujmy go. I użyjmy naszego save'u profilaktycznego. Szybkiego save'u tak zwanego. Okej.
Strangler Jizu smells something fresh.
Kim jesteś?
Strangler Jizu is king in this place. Alive? King of the prisoners alive. Dead? King of the prisoners dead.
Co tu się stało?
Water come. People leave Strangler Jizu and other prisoners to die. Water come faster. We scramble, run, claw each other. Then water everywhere. But we not die. Strangler Jizu has too much hate to die.
No cóż, giń, przeklęty duchu.
You not know? Strangler Jizu not die.
Okej. I jak mówiłem, to jest bardzo ciężka walka, bo on tutaj używa... Chodzi tutaj o to, żeby tego właśnie Jizu całego się skupić na nim, bo co rusz będą się pokazywać jego kumple nowi, nie? Au, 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 podpalenie nie jest dobre, podpalenie nie jest dobre, kurde! Właśnie, to jest to, on włada dosyć potężną magią.
This is your death!
I walka ma kilka etapów, za każdym razem on będzie używał innego stylu. Ten cały Jizu. Mhm.
Właśnie, trzeba będzie się niedługo przenieść na... Przerzucić niedługo na... Przerzucić trzeba będzie złodzieja na... Znaczy, jeżeli nie mamy ducha, to przerzucamy szybko na złodzieja ducha, aczkolwiek... No nie jest tak źle. Ała! O, i kolejna jakby ten jego iteracja. Okej, teraz też mamy trochę się nam naładowało ducha. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo się nam... Ała, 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 Jezu, to niedobrze, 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 jak jesteśmy tak ten. To trzeba było... Kumpla podpalisz? Nie podpalisz kolegi. Dobra, trzeba się po prostu na tobie skupić i tyle. Skończyć z tobą, nosicielu Jizu.
You can Spirit Thief. I have been Leaping Tiger.
Możemy też zrobić coś takiego, że skorzystać z naszych umiejętności chi. Wtedy zwiększamy jakby nasze obrażenia.
Who's that? I can't see you. Is somebody there? What do you want?
Kim jesteś?
I think I am Turnkey Shiji. Is that right? Yes, I am Turnkey Shiji. I guard the prisoners.
Co się stało?
Happened? I don't remember. This is the quarry where the prisoners are chained up. I'm Turnkey Shiji. I guard them. I remember the water rising. Everyone ran, but I came back for the prisoners. I had the only key. They are bad men, but no one deserves to die like that. I went to free them. I freed Strangler Jizu first, and then he put his hands around my throat. I couldn't breathe, and he killed me.
Czemu cię zabił, skoro próbowałeś ich ratować?
Jizu was insane. He loved death. He hungered for it. He fed on it. Even his own, I guess. I wasn't thinking. I shouldn't have freed him first. Maybe not at all.
Musi być jakiś sposób, żeby ci pomóc.
My spirit was bound to this place, trapped by the man who killed me. Strangler Jizu's hate kept me chained in death, just like I kept him chained in life. But you destroyed Jizu. His hold on me is broken. My spirit is free. I only hope that I can find some release in that freedom. I had hoped that I would have somewhere to go, but I feel no pull to the underworld. Hopefully I can find my own way, somehow. Thank you for this release, Great One. It is enough for now that I can fade for a time.
Błyskotka wędrowca, to jest klejnot, o którym mówił szczur w poprzednim odcinku. Zobaczmy, co to takiego. Duch. Ciało, umysł minus 5, czyli to jest dla miłośników ciała i ducha. Okej. Oprócz tego tutaj jeszcze mamy też jakieś fanty. Klejnot grubej skóry. No zaraz to zobaczymy sobie. Srebro. Klejnot uczonego ze składem klejnot przezorności uczonego. Dwa klejnoty, proszę bardzo. Okej, 61. Pyk. Dobra. Co my tutaj dostaliśmy? Obrażenie od pułapek 50%, ciała plus 1. Ten klejnot ze skazą. Umysł plus 2. Mniejsza szansa na uzupełnienie skupienia. I co? Tak się patrzę, zastanawiam. Brązowy jest... Aha, to jest to. Dobra. Patrzę może... Ale raczej nie.
Umysł, zastraszenie. Patrz, czy gdzieś już nie znalazłem tego klejnotu, o którym mówiłem wcześniej, czyli tego dodającego 100% nauki z pulpitów. To jest bardzo fajna rzecz. Ale jak widać raczej nie. Dobra, nie ma co przedłużać. Idziemy, wychodzimy stąd. Opuśćmy to miejsce, zróbmy w ogóle sobie zapis, bo walka z Jizu, jaka by nie była, była dosyć wymagająca. Tak tylko patrzę, nie mieliśmy wcześniej żadnego tu zapisu. Dobra, no to wracamy się z powrotem. Wracamy się z powrotem, może się wrócić z powrotem. No dobra, nieważne.
Help! Help me, please! I have to get out of here! I'm trapped with these scary people, and I can't see any way out!
Kim jesteś? Kolejnym duchem?
I'm a ghost, but I'm a little girl too. I'm trapped here. I can't leave, and I can't die. It's cold in here and wet, and I'm scared. I don't like it here. Please help me! I've been trapped here for so long. The outside is so close. I can see it, but this puddle is blocking my way. I don't see any way around it. If I could just get outside, I'd finally be free. But I can't walk through the puddle. I can't!
To bardzo płytka kałuża, po prostu przejdź na drugą stronę.
Don't you know how I died? I drowned when the flood came. It was cold and dark, and now I can't touch the water. I just can't! Please help me! Please!
Znajdę jakiś sposób, żeby cię stąd wydostać.
I think I know how you can help me. Look at the ceiling. It looks like there was a cave-in long ago, and somebody put these poles here to hold the ceiling up. All you have to do is break these poles, and this ceiling will collapse. A whole bunch of rocks will fall into the water, and I can skip across them and leave this place.
Skupienie się zawali, a ja mogę zginąć.
No! It should be safe! And I have to get out of here. I have to leave. Please trust me. I wouldn't ask if I thought you'd get hurt.
Dobrze, zrobię to.
Thank you. Thank you so much. I just know you can help me. Please hurry.
No dobra. No to trzeba porozwalać to oczywiście tutaj podpory, nie?
You are finished!
<laughs> You are finished, tak. Dobra, zadanie wykonane. Dziewczynka uratowana. Czy ja tutaj byłem, tak, bo tu były te stalaktyty. Dobra. Są stalagmity. Stalaktyty zwisają z góry, a stalagmity rosną do góry z ziemi. Znaczy nie tyle z ziemi, to po prostu to jest to osad skalny. I się nabudowuje, nabudowuje. Wilgoć. No, coś też w rodzaju, wiadomo o co chodzi, nie? Jestem geologiem. Dobra, moi kochani, pół godziny mija powoli. W następnym odcinku udamy się tutaj, by kontynuować wreszcie naszą przygodę tutaj, jakkolwiek to nie brzmi przygoda. Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Jeszcze... O! Chciałem zobaczyć, co tutaj będzie, kurde. Chciałem zobaczyć, co będzie za sierocińcem, a to proszę bardzo, ten szczurek się pojawił. Skaven. No dobra. Mi się wydaje, moi drodzy, że tutaj zakończymy odcinek tak czy siak. Ja byłem Julius Vandelf, to było Jade Empire do następnego odcinka. Na razie, cześć!